Dzień dobry. A teraz powiem Wam, że tu wszyscy czemuś komuś służą, tak? Ty służysz komuś, a ktoś tobie służy. Czyli wszyscy na twojej drodze byli po coś. Jedna osoba nauczyła cię miłości do siebie samej, druga nauczyła cię siły, trzecia cierpliwości, czwarta miłości do natury. Każda istota czegoś cię nauczyła, każda istota służy tobie, dlatego wszystko, co się dzieje, jest dla waszego najwyższego dobra. Rozumiecie? Czyli teraz nie buntuj się, że ci coś w życiu nie wyszło, że ktoś był bla, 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 bo każdy, powtarzam, każdy na twej drodze przyszedł, żeby cię czegoś nauczyć, służył tobie, a nie przeciwko tobie, rozumiecie? Bo w każdym jest Bóg, w każdym jest Stwórca i wszystko, co się dzieje, dzieje się dla twojego najwyższego dobra. Rozumiecie? Czyli spójrz teraz na życie swe i bądź wdzięczna z miłością. Zobacz, że wszyscy i wszystko było dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Im wyżej będziesz, tym więcej zobaczysz. Rozumiecie? Dlatego tylko i wyłącznie co macie robić, to tutaj rosnąć, tutaj świadomość self, to jest praca ze sobą, nad sobą. Nic na zewnątrz się nie zmieni, pókiś ty się tam nie ockniesz. Także teraz, jak będziesz miała kogoś naprzeciwko, to uwierz mi, że tam jest Bóg. Tam jest coś, co ma ci coś pokazać, nauczyć, powiedzieć. Otwórz serce, słuchaj Rozumiecie? Także wszystko jest dla Was. Nigdy nic dla Was nie odebrano, wręcz przeciwnie, cały czas dostajecie. Cały czas. I każdy służy komuś czemuś, a Twoją wolną wolą jest, komu służysz, czemu służysz. Miłość, nienawiść, ta sama linia. Komu służysz. Rozumiecie? Także tak samo jest z miłością. Kochaj mocno, cierp <laughs> jeszcze mocniej. O tak to jest. Bez cierpienia nie ma miłości. Nie otworzysz serca, jak będziesz nie chciała cierpieć. To jest tak po prostu. Ja kocham mocno i cierpię z klasą. Po prostu. Nauczyć się cierpieć. Cierpienie jest rzeźbiące, jest wspaniałe, a to, że macie program, że nie chcecie cierpieć, to dlatego nie potraficie kochać i otwierać serduszek. Także kochaj mocno i cierp. <laughs> Buziaczki.